Wziąłem się za rozbieranie woliery. Jak widzicie, tutaj kiedyś były Chińczyki, jeszcze kiedyś, jeszcze rano były Chińczyki. Tylko że ona nam jak gdyby już nie pasuje do całego teraz wystroju, dlatego że wszystkie woliery buduję pod sufit, tak tutaj. 2,60 wysokości, tak samo tamte poprzednie mam w ten sposób robione. To była kiedyś to tak szybciutko. Ma chyba z 1,80 m, czy z 1,90 m, więc sporo miejsca jeszcze mi zostaje. I szkoda by się marnowało, więc rozbieramy i w to miejsce będę stawiał po prostu wyższą, no i na pewno większą wolierkę dla Chińczyków. Chińczyki pospiesznie przeniosłem do drugiej woliery. Mam wolną, też po Chińczykach, tylko że tamte co wyszły już stąd na zewnątrz. Także ta wolierka jakby na razie wolna i pusta, więc przeniosłem sobie. A biedne te maluszki się skryły tutaj w rogu. Budę też tak wziąłem na razie, przeniosłem. I tak będzie do rozbiórki, ta buda już całkowicie. Też na razie tutaj wszystko przeniesione na czas właśnie budowy. No zrobiliśmy, myślę, dzisiaj taką no, najbrudniejszą, najgorszą robotę, bo nie mamy już tej woliery, całkiem żeśmy rozebrali. Jak widzicie, podłoga jest czysta, czyli musieliśmy wszystkie te wióry, które te Chińczyki nam cięły przez blisko półtora roku, jak tu siedziały. Trzeba było to wszystko wyprzątnąć, więc już pełne wory. O, proszę bardzo, pełne takie dwa wory zebrałem tych trocin, ale to wiadomo, wszystko pójdzie naokoło do pieca. No i teraz będziemy już stawiać. Pomyślałem, że jednak, że troszeczkę inaczej, zrobiło mi się więcej miejsca, to zrobię większą wolierę. Wolierę zrobimy teraz już od... Tu zacząłem rusztowanie takie stawiać, będzie widać go właśnie z tej strony. Do tej wolierki tutaj z kanarkami, co ostatnio żeśmy budowali, jest 3 metry i te 3 metry zrobię jedną wolierę. Także 3 metry szerokości nam tu zostało, 1,80 m i to wszystko wykorzystamy. Wysokości jest 2,60 m, tak jak te wszystkie nasze woliery, czyli też zostawiamy tą samą wysokość, żeby jeden poziom już zachować i będziemy jechać z dużą taką wolierką 3-metrową. No myślę, że będzie fajna woliera. Z czasem, jak wiem, że wcześniej czy później tak te Chińczyki będę musiał wynieść na dwór, dlatego że no, chciałbym one, żeby były na dworzu. W budynku po prostu szkoda miejsca dla nich, dlatego że one przezimują bez najmniejszego problemu na dworzu. Więc wcześniej czy później tu trafią jakieś inne papuszki, może jakieś amazonki, kto wie, może nawet ary. Z takim zamysłem też się niosę, także dlatego robię od razu większą wolierkę.
Myślę, że już dziś będę mógł pokazać, jak to będzie wyglądało. Czyli tu żeśmy zrobili, jak widzicie, połączenie z tą wolierą z kanarkami. Tu będzie wejście do tej wolierki właśnie. I tutaj mamy już położoną siatkę. Nie wiem, czy to jest to widoczne. O, podejdę może w ten sposób. O, będzie widać. Siatkę dałem drut grubości 2 mm i tu jest oczko 3 na 3. Taką po prostu miałem siatkę, ona była wcześniej kupiona już na wolierki na zewnątrz. Miałem ją dać do bażantów. Natomiast na razie bażanty no w tym roku tylko mi się złote wylęgły, nie miałem uszaków, nie miałem ani srebrzystych, więc bez sensu budować wolierkę. Tamte przesiedzą razem sobie z rodzicami do wiosny, więc siatkę wykorzystałem właśnie na tą wolierę dla papugi. Także mamy już tutaj całe to rusztowanie, jak widzicie, również zrobione, pociągnięte pod sufit. I tu również już zrobione pod sufit. Także mamy praktycznie już całość tego placu. Stanę może inaczej, będzie go lepiej może widać. O, taki nam wyszedł. To takie wycięcie właśnie, wejście tu będzie. No i tyle podłogi. Tu będzie właśnie tak najlepiej widać na podłodze to wszystko. Także jutro siatkujemy, kładziemy sufit. No i będziemy wpuszczać ptaki.